Sam projekt nazywał się Sztuka opowiadania, opowiadania legend od nowa, czyli te legendy może rozpoznacie niektóre, a może zupełnie nie.
2 miesiące temu spotkaliśmy się tutaj jako grupa ludzi, którzy się nie znali, więc ten projekt był też o budowaniu relacji, o takim przełamywaniu wewnętrznych barier. I dzisiaj po tych 2 miesiącach warsztatowych zapraszamy Was do takiej wspólnej opowieści przeżycia z nami i uczczenia tak naprawdę efektu naszej pracy.
Według starożytnych podań w imieniu człowieka kryje się cząstka jego duszy. To nie tylko zbiór liter. To znak, który nas odróżnia od innych. Wyznacza nasze miejsce w świecie i zapisuje naszą historię. Bez imienia człowiek staje się cieniem, błądzącym wśród żywych. Wierzono, że imienia nie powinno się zdradzać obcym, ponieważ ten, kto je zna, może zdobyć władzę nad duszą.
Czy to jest jakieś inne stworzenie. Jednak każdy wiedział jedno, że skrywa w podziemiach skarb. Skarb, który chronił swoją mocą i zamieniał ludzi w kamień, gdy chcieli wejść po ten skarb.
Jej ukochany ptak, jeden z jedynych przyjaciół, leżał, konając, a w jego sercu była strzała. Albatros bardzo przeżyła to. Cały wieczór rozmyślała, aż wreszcie w jej głowie narodziła się myśl straszna. Oni odebrali resztkę mojej nadziei. Zabrali mojego przyjaciela. Muszę się zemścić.
2 lata później urodziła się jej córka, a gdy dorosła, była przepiękna. Miała piękne, długie, złote włosy, bladą cerę, ale brakowało jej czerwoności jej ust. Była jedną z najmilszych dziewczyn, kobiet w okolicy. Sąsiadom mówiła dzień dobry, jak i do widzenia.
Ponieważ właśnie dzisiaj Liwia dostała swoją pierwszą wypłatę. Choć była ona niewielka, dziewczyna czuła ogromną dumę. Wreszcie, wreszcie była samodzielna. Na początku nie chciała wydać tych pieniędzy, lecz idąc ulicą, zauważyła pewien sklep. Na początku się zdziwiła, chodziła tędy tysiące razy, a nigdy wcześniej nie widziała tego budynku. Był niewielki, lecz pojemny, wypełniony używanymi rzeczami.
Nie wiadomo, co to było. Nie miała twarzy, w łachmanach. Poruszała się z nim za niczym cień. Walery przestraszył się i zapytał się, kim w ogóle jesteś? A postać popatrzyła na niego i odparła tym samym cichym głosem. Jestem bieda, twoja wierna przyjaciółka. Jestem z tobą od zawsze. Wtedy
Każdej nocy o tej samej godzinie na rynku pojawia się widmo. Widmo kobiety, bosej kobiety w białej koszuli bez ozdobień, z odciętą głową. Swoją głowę ona trzyma we własnej ręce za swoje bujne, jasne włosy. Chodzi po ulicach. Każdej nocy pojawia się na rynku, trzykrotnie okrąża ratusz. Chodzi po ulicach, zagląda do okien, patrzy przez drzwi i ściany na śpiących ludzi.
Odstawili, zaparkowali sobie gdzieś tam konie i weszli do środka. Mięso waliło się kilogramami, a wódki, piwa litrami się lało. I siedzieli sobie w tej karczmie i już mocno podchmieleni stwierdzili, że no może posłuchają sobie, co tam ludzie gadają dookoła i może coś jeszcze zrobią tego dnia, no mimo że jakoś przy zmysłach nie są. Słyszą rozmowę dwóch starców koło okolicznego stołu. Jeden z nich mówi do drugiego: no, <laughs> Gerardzie, słyszałeś ostatnio? No jakoś tydzień temu spłonęła jedna kamienica niedaleko.
Wyjął łuk, wycelował, strzelił i trafił. Zaczął podchodzić do swojej ofiary, zabitej ofiary. I wtedy nagle zaszła go rusałka wodna, wbiła mu swój ostre pióro w plecy i upadł w plamie krwi. Wtedy panna wodna podeszła do jelenia i pogłaskała go po wciąż błyszczącym futrze. Warsie i Sawo, mieliście jeszcze tyle lat przed sobą, ale on je wam zabrał. Przepraszam. I na wasze upamiętnienie powstanie tutaj wielka metropolia, zwana Warszawą. Po czym zniknęła. W tym momencie nadbiegli koledzy księcia, którzy zaczęli krzyczeć: co się stało, książę, książę, co się stało? A książę otworzył oczy, wyszeptał: Warszawa!